W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Łaska i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa niech będą z wami i z duchem Twoim. Mszę świętą dzisiejszą sprawujemy w intencjach za Darka, Andrzeja, Konrada, Marka, Krzysztofa i Jana, za duszę Adriana Fibiga, Eweliny Grochowskiej, Marii Czubaszek, Wojciecha Skrodzkiego i Zofii Jeleń, a także za zdrowie Joanny Mirkowskiej, Joanny Szczepankiewicz-Battek, Rafała Purwina, Elżbiety Pawłowskiej, Szymona Gałkowskiego, Lalki Podobińskiej, Katarzyny Dulnik, Urszuli Bembenek i Marcina Dzierżanowskiego. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli czystym sercem złożyć Najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję Zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwo Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wysłuchajmy teraz czytań z Pisma Świętego. Czytanie z Księgi Rodzaju. Gdy Adam zjadł owoc z drzewa zakazanego, Pan Bóg zawołał na niego i zapytał go, gdzie jesteś? On odpowiedział, usłyszałem Twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg, któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział, niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty, dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała, wąż mnie zwiódł i zjadłam.
Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i polnych. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Mężczyzna dał swej żonie imię Ewa, bo ona stała się matką wszystkich żyjących. Oto słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Kościół nie zginie, Bóg jest w jego wnętrzu. Gród jego wznosi się na świętych górach, umiłował Pan bramy Syjonu. Bardziej niż wszystkie namioty Jakuba, wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Kościół nie zginie, Bóg jest w jego wnętrzu. O Syjonie powiedzą, każdy człowiek narodził się na nim, a Najwyższy sam go umacnia. Pan zapisuje w księdze ludów, on, oni się tam narodzili. Kościół nie zginie, Bóg jest w jego wnętrzu. Alleluja, alleluja, alleluja. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Chryste. Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącą obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, to syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Tak to już bywa, szczególnie w kościołach domowych, że co chwila coś się dzieje, co chwila trzeba zastanowić się nad priorytetem, co jest ważniejsze. Dzisiaj obchodzimy Święto Najświętszej Maryi Panny, Matki Kościoła. To jest to jedno z pierwszych wezwań, które śpiewamy w litanii do Wszystkich Świętych. Święta Maryjo, Matko Kościoła, módl się za nami. Wielu ludzi zastanawia się, no dobrze, ale dlaczego Maria została podniesiona do tej godności? Dlaczego mówimy o niej, że jest Matką Kościoła? Przecież była tylko Matką Chrystusa. Tylko. No właśnie. Jeżeli przyjmiemy, że Kościół, wspólnota wiernych, jest mistycznym ciałem Chrystusa, to automatycznie, przez analogię, przez logikę, Matka Chrystusa jest Matką Kościoła. Na dopełnienie tego mamy dzisiejszą Ewangelię, w której Jezus daje swojego ucznia umiłowanego swojej matce jako syna, mówiąc: Matko, to syn twój. W ten sposób oddaje jej pod opiekę nie tylko apostoła Jana, ale także cały Kościół chrześcijański, nas wszystkich. Maryja jest potężną orędowniczką i wielką wspomożycielką, jest także opiekunką. Oczywiście nie jest ona równa Jezusowi, nie jest ona równa Bogu, ale jest pomocą. Do niej zwracamy się, kiedy cierpimy, ją prosimy o wstawiennictwo, wstawiennictwo przed Bogiem. Bo modlić się powinniśmy tylko do Pana Boga i zresztą tylko Jemu cześć oddawać. Co nie znaczy, że nie możemy pamiętać i wspominać Najświętszej Maryi Panny, uznawać ją za świętą i prosić ją o łaski i pomoc wtedy, kiedy jej potrzebujemy najbardziej. W tych chwilach, kiedy myślimy o tych wszystkich intencjach, które spływają do naszego Kościoła, to jest ten moment, w którym rzeczywiście potrzebujemy wsparcia. Potrzebujemy wsparcia zarówno samego Boga Najwyższego, ale też przy okazji pomocy wszystkich możliwych orędowników. Dlatego nie bójmy się prosić Maryi o wsparcie, nie bójmy się prosić o wsparcie orędowniczki, która jest matką całego Kościoła. Amen. Do Pana Boga naszego zanieśmy teraz nasze prośby. Módlmy się za Darka, za Andrzeja, za Konrada, za Marka, Krzysztofa i Jana. Niechaj dobry Bóg Prostuje ścieżki ich życia. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za zdrowie Joanny Mirkowskiej, Joanny Szczepankiewicz-Battek, Rafała Purwina, Elżbiety Pawłowskiej, Szymona Gałkowskiego, Lalki Podobińskiej, Katarzyny Dulnik, Urszuli Bembenek i Marcina Dzierżanowskiego. Niechaj dobry Bóg przywróci im zdrowie i otacza ich opieką. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za duszę Adriana Fibiga, Eweliny Grochowskiej, Marii Czubaszek, Wojciecha Skrodzkiego i Zofii Jeleń, aby dobry Bóg przyjął ich do swego królestwa. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się też w tych wszystkich intencjach, które mamy głęboko w sercach. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu Chryste, Ty ofiarowałeś swoją matkę swojemu ulubionemu uczniowi jako matkę Jego, jako matkę Kościoła. Prosimy Cię za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny, za wstawiennictwem wszystkich świętych, przez Twoje najświętsze imię racz wejrzeć na nasze prośby i łaskawie spełnić, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem płodów ziemi, pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przez to misterium wody i wina daj nam, Panie Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przyjmij nas, Panie, stojący przed Tobą z sercem skruszonym w duchu pokory. Niech nasza ofiara dzisiaj dokona przed Tobą, Panie Boże, by się Tobie podobała. Obmyj mnie, Panie, z mojej winy, oczyść mnie z grzechu mojego.
Módlmy się, aby Bóg Ojciec Wszechmogący przyjął ofiarę Kościoła na swoją chwałę i za zbawienie całego świata. Boże, nasz Ojcze, niech nas wspomaga w swojej dobroci jednorodzony Syn Twój, który rodząc się z dziewicy nie naruszył panieństwa Matki, lecz jej uświęcił. Niech On oczyści nas z grzechów i uczyni naszą ofiarę miłą Tobie, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim, w górę serca wznosimy je do Pana, dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie i abyśmy za Ciebie wielbili, oddając cześć Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy. Ona, przyjmując niepokalanym sercem Twoje słowo, poczęła je w dziewiczym łonie i otoczyła macierzystą troską początek Kościoła, rodząc jego założyciela. Przyjmując pod krzyżem testament Bożej miłości, wzięła za swoje dzieci wszystkich ludzi, którzy przez śmierć Chrystusa narodzili się do życia wiecznego. Gdy apostołowie oczekiwali obiecanego Ducha Świętego, łączyła swe błagania z prośbami uczniów Chrystusa i stała się wzorem modlącego się Kościoła. Wyniesiona do niebieskiej chwały, otacza niebieską, macierzyńską miłością Kościół pielgrzymujący i wspiera go w dążeniu do wiecznej Ojczyzny, aż nadejdzie pełna blasku Dzień Pański. Dlatego z aniołami wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Ojcze nieskończenie dobry, pokornie Cię błagamy przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, abyś przyjął i pobłogosławił te święte dary ofiarne. Składamy je Tobie przede wszystkim za Twój święty Kościół powszechny, razem ze wszystkimi, którzy wiernie strzegą wiary katolickiej i apostolskiej. Obdarz swój Kościół pokojem, jednością, otaczaj opieką, rządź nim na całej ziemi. Pamiętaj, Boże, o swoich sługach i służebnicach, Darku, Andrzeju, Konradzie, Marku, Krzysztofie i Janie, Joannie, Joannie Szczepankiewicz-Battek, Rafale, Elżbiecie, Szymonie, Lalce, Katarzynie, Urszuli, Marcinie i o wszystkich tu zgromadzonych, których wiara i oddanie są Ci znane. Za nich składamy Tobie tę ofiarę uwielbienia, także oni ją składają, wznoszą swoje modlitwy ku Tobie, Bogu wiecznemu, żywemu i prawdziwemu, za siebie oraz za wszystkich swoich bliskich, aby dostąpić odkupienia dusz swoich i osiągnąć zbawienie.
Zjednoczeni z całym Kościołem z czcią wspominamy najpierw pełną chwały Maryję, zawsze Dziewicę, Matkę Boga i naszego Pana Jezusa Chrystusa, a także świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Dziewicy oraz Twoich świętych apostołów i męczenników, Piotra i Pawła, Andrzeja, Jakuba, Jana, Tomasza, Jakuba, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Szymona i Tadeusza, Linusa, Kleta, Klemensa, Sykstusa, Korneliusza, Cypriana, Wawrzyńca, Chryzogona, Jana i Pawła, Kosmy i Damiana i wszystkich Twoich świętych. Przez ich zasługi i modlitwy otaczaj nas we wszystkim swoją przemożną opieką. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Boże, przyjmij łaskawie tę ofiarę od nas, sług Twoich i całego ludu Twego. Napełnij nasze życie swoim pokojem, zachowaj nas od wiecznego potępienia i dołącz do grona swoich wybranych przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Prosimy Cię, Boże, uświęć tę ofiarę pełnią swojego błogosławieństwa, mocą Twojego Ducha uczyń ją doskonałą i miłą sobie, aby się stała dla nas ciałem i krwią Twojego umiłowanego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to w dzień przed męką wziął chleb w swoje święte i czcigodne ręce, podniósł oczy ku niebu. Do Ciebie, Boga swojego Ojca Wszechmogącego, i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął ten przesławny kielich w swoje święte i czcigodne ręce, ponownie dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twojego przyjścia w chwale. Boże Ojcze, my Twoi słudzy oraz lud Twój święty, wspominając błogosławioną mękę, zmartwychwstanie oraz chwalebne w niebo wstąpienie Twojego Syna, a naszego Pana Jezusa Chrystusa, składamy Twojemu najwyższemu majestatowi z otrzymanych od Ciebie darów ofiarę czystą, świętą i doskonałą, chleb święty życia wiecznego i kielich wiekuistego zbawienia. Racz wejrzeć na nie z miłością, łaskawie przyjąć, podobnie jak przyjąłeś dary swojego sługi sprawiedliwego Abla i ofiary naszego patriarcha Abrahama oraz tę ofiarę, którą Ci złożył najwyższy Twój kapłan Melchizedek, jako zapowiedź ofiary doskonałej. Pokornie Cię błagamy, Wszechmogący Boże, niech Twój święty anioł zaniesie tę ofiarę na ołtarz w niebie, przed oblicze boskiego majestatu Twego, abyśmy przyjmując z tego ołtarza najświętsze ciało i krew Twojego Syna otrzymali obfite błogosławieństwo i łaskę.
Pamiętaj, Boże, o swoich sługach i służebnicach, Adrianie, Ewelinie, Marii, Wojciechu i Zofii, którzy przed nami odeszli ze znakiem wiary i śpią w pokoju. Błagamy Cię, daj tym zmarłym oraz wszystkim spoczywającym w Chrystusie udział Twojej radości, światłości i pokoju. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Również nam, Twoim grzesznym sługom, ufającym w Twoje wielkie miłosierdzie, daj udział we wspólnocie z Twoimi świętymi apostołami, męczennikami, Janem Chrzcicielem, Szczepanem, Maciejem, Barnabą, Ignacym, Aleksandrem, Marcelinem, Piotrem, Felicytą, Perpetuą, Agatą, Łucją, Agnieszką, Cecylią, Anastazją, wszystkimi Twoimi świętymi. Prosimy Cię, dopuść nas do ich grona, nie z powodu naszych zasług, lecz dzięki Twojemu przebaczeniu. Przez Chrystusa naszego Pana, przez którego, Boże, wszystkie te dobra ustawicznie stwarzasz, uświęcasz, ożywiasz, błogosławisz i nam ich udzielasz. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi, nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, obdarz nasze czasy pokojem, wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki wieków. Amen. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij jego pokojem i doprowadź do pełnej jedności, której żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech będzie z wami. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa połączeni będziemy przyjmować, niech nam pomogą osiągnąć życie wieczne. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, Ty z woli Ojca ze współdziałaniem Ducha Świętego przez swoją śmierć dałeś życie światu. Wybaw mnie przez Najświętsze imię, krew, ciało i krew Twoją od wszelkich nieprawości moich, wszelkiego zła. Spraw tak, żebym zawsze zachował Twoje przykazania i dozwól nigdy odłączyć się od Ciebie. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało Chrystusa niechaj nas strzeże na życie wieczne.
Krew Chrystusa niechaj nas strzeże na życie wieczne. Panie, daj nam czystym sercem przyjąć to, co spożyliśmy ustami. Dar otrzymany w czystności niech się stanie dla nas lekarstwem na życie wieczne. Módlmy się. Najłaskawszy Boże, obchodząc święto Najświętszej Maryi Panny, Król, Matki Kościoła, przyjęliśmy sakrament Eucharystii. Spraw, abyśmy za jej przykładem wiernie służyli dziełu odkupienia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.